Tygodniowy horoskop astrologii. Od 16 czerwca do 22 czerwca. Część pierwsza. Od barana do panny. Baran. Siódmy dom, związek. Wchodzisz w czas, kiedy wiodącym tematem w twoim życiu będą związki. Nie jest to dobry moment na zbieranie owoców, ale na pielęgnację i ochronę relacji z innymi. Oznacza to, że zostaniesz wystawiony na próbę i będziesz musiał udowodnić, że jesteś godnym partnerem. Ktoś może chcieć podkopać wasze zaufanie do siebie lub nawet was rozdzielić. Inna sytuacja to taka, kiedy twój partner znajdzie się w tarapatach i będzie potrzebna mu twoja pomoc. Od twojej reakcji zależy przyszłość waszego związku, ale nie chodzi tu tylko o relację romantyczną, a także o współpracownika, znajomego, członka rodziny czy inną osobę, z którą współpracujesz. Okaż zainteresowanie w relacji, a poświęcenie uwagi drugiemu człowiekowi spowoduje, że on będzie interesował się tobą. Zadbaj teraz o związki, a wzmocnisz je i wzniesiesz na nowy poziom. Pamiętaj, by nie kusiło cię przejęcie lub oddanie władzy w relacji. W związkach zalecana jest równowaga. Byk. Merkury, wiadomości. Ta karta to znak, że znalazłeś się w czasie sprzyjającym wszelkiego rodzaju komunikacji, pracy umysłu oraz podróży. Jeżeli zastanawiałeś się, jaką drogę obrać, by rozwiązać dany problem, to w tym czasie najlepiej sprawdzą się rozmowy, mediacje, konsultacje. Niech jednak nie skusi cię posługiwanie się wyłącznie umysłem, bo wtedy będzie dysponował tylko ograniczonym potencjałem. Używaj umysłu, ale nie zapomnij o intuicji i dobrym przygotowaniu się przed wysłaniem wiadomości lub przed wystąpieniem publicznym. W tym czasie możesz zauważyć, że lepiej dogadujesz się z innymi lub łatwiej jest tobie wyrazić to, co myślisz. Wskazane jest, byś sprawdził urządzenia służące do transportu i komunikacji, by podołały zadaniu podczas wzmożonego wpływu Merkurego na twoje życie. Będziesz używał ich intensywnie. Bliźnięta. Strzelec, rozbudowa. Nadchodzi czas myślenia i działania poza dotychczasowymi ramami. Może to oznaczać podróże w sensie fizycznym, a także podróże myślami, wielkie pomysły i chęć zrobienia czegoś innego niż do tej pory. W tym czasie odrzuć rutyny i zrób coś szalonego, zgodnego z twoim dzikim instynktem. Jeżeli przeważnie randka z żoną to wykwintna kolacja w ulubionej restauracji, tym razem zrób coś innego, szalonego i zabierz ją do wesołego miasteczka. Każda nowa rzecz, której się podejmujesz, powoduje, że się rozwijasz, a twoja istota rozbudowuje się. Jeżeli do tej pory nie robiłeś czegoś, bo uważałeś, że nie dasz rady, to teraz jest ten czas, by odrzucić narzucone sobie granice i spróbować, a będziesz zdumiony efektami swoich działań. Bądź też ze sobą innymi szczery. Nie chodzi tu o to, byś teraz nie miał wyczucia i mówił to, co myślisz bez względu na konsekwencje. Zostajesz jednak poproszony o bycie autentycznym i wyduszenie z siebie tego, co myślisz i czujesz w sposób, który nie urazi innych. Rak. Baran, działaj.
Nadszedł czas działania, więc nie bądź bierny i wykonaj swój ruch. To okres napływu świeżej energii, który może zmienić diametralnie wiele spraw, jeżeli tylko odważysz się działać. Jeżeli miałeś wątpliwości, kiedy rozpocząć nowe przedsięwzięcie, to właśnie teraz jest ten moment. Nie wahaj się, lecz bądź konkretny w swoim działaniu i niech nie przyjdzie tobie do głowy wycofać się choć na centymetr. To idealny moment na krótkoterminowe i szybkie projekty, ale takie, w których musisz dać z siebie wszystko. Energia barana w uczuciach sprzyja ognistej energii i namiętności, więc daj ponieść się pierwotnym instynktom. Jest jednak druga strona medalu tej energii i ryzyko konfliktu, zatem w relacjach z innymi powstrzymaj się od mówienia innym, co mają robić lub głoszenia, że wiesz lepiej, co czują. Daj się wypowiedzieć każdej ze stron, a kiedy sprawy nie potoczą się najlepiej, to odpuść na moment, wyjdź, ochłoń i wróć, kiedy będzie już spokojnie. Pamiętaj, że ta energia może wywołać inspirację i dać tobie upragniony sukces lub wywołać pożar, zatem postępuj ostrożnie. Lew. Koziorożec osiąganie. Ta sytuacja wymaga silnych i zdrowych fundamentów, na których można budować solidne sprawy. Energia koziorożca w tym czasie po ambicje, zapał, determinację i siłę woli w dążeniu do osiągnięcia celu. Nie rzucaj się jednak na oślep, tylko wyznacz sobie najpierw krótkoterminowe cele, następnie średnioterminowe i długoterminowe. Wszystko po to, byś miał jasno określoną ścieżkę działania i nie tracił czasu na coś, czego nie jesteś w stanie osiągnąć. Świętuj każde drobne osiągnięcie, a nawet się nie obejrzysz, gdy projekt będzie ukończony. Bądź przy tym uczciwy wobec siebie i innych, delektuj się nie tym, co możesz zrobić, lecz tym, co faktycznie zrobiłeś. Zmanipulowanie siebie lub innych spowoduje, że ważna dla ciebie sprawa w końcu runie jak domek z kart. Pamiętaj, by w tym czasie nie fantazjować, lecz mocno stąpać po ziemi. Panna. Jowisz obfitość. Napływa do ciebie obfitość. Myśl szerzej. Ten temat wymaga, abyś podszedł do niego w sposób wyrozumiały, filozoficzny, z zaciekawieniem oraz uczciwością. Myśl globalnie i przyjmij inspirację z całego świata. Rozważ podróżowanie fizyczne lub podróżowanie zmysłami, słuchając muzyki z mniej znanej kultury lub próbując ich jedzenia. Porozmawiaj z ludźmi, którzy dorastali w obcych dla ciebie okolicznościach i poznaj ich punkt widzenia. Dywersyfikacja twojej perspektywy to brakujące elementy układanki. Zaangażuj się całkowicie w szerzenie i otrzymywanie optymizmu. Bądź hojny nie tylko materialnie, ale także daruj ludziom dobre słowo, a twoja hojność wróci do ciebie podwojona. Uważaj tylko, by twoja hojność pomagała odbiorcy, a nie przytłoczyła lub ograniczyła go. Zapytaj, co by naprawdę pomogło. Energia Jowisza lubi dużą publiczność i poklask, ale może przyćmić ważne tobie osoby. Uważaj, aby twoja energia nie przytłoczyła osób nieśmiałych lub mniej doświadczonych i daj im nieco miejsca na bycie sobą.
Jeśli z kolei jesteś tym, który czuje się przytłoczony, to znak, byś docenił swoją wartość, rozwijał się w sposób, który działa dla ciebie i nie pozwolił osobie z energią Jowisza się zdominować. Jowisz to znak, że nadchodzi wiele dobrego, ale nie przesadź, by uniknąć przytłoczenia siebie i innych. Uważaj także na myślenie życzeniowe i bierne unikanie działania, w nadziei, że świat zrobi wszystko za ciebie.